Żeby zrobić dressing, potrzebujecie musztardę francuską, miód, ocet winny, biały. Bardzo ważną rzeczą jest, żebyście wymieszali te składniki teraz, zanim dodacie oliwę z oliwek. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie mi się, ale większość osób dodaje wszystkie składniki, miesza razem i myślą, że to doskonały winegret. Nie. Wymieszać wszystkie składniki najpierw. Kiedy macie już je dobrze połączone, dodajecie oliwę z oliwek. Oliwę z oliwek dodajecie cienkim strumieniem, cały czas mieszając. Kiedy dressing zacznie gęstnieć i nabierze odpowiedniej konsystencji, to znaczy, że jest gotowy. Możecie spróbować doprawić, jeśli chcecie. Ja dodam troszkę soli. Macie gwarancję, że on wam się ani nie rozejdzie, nie będziecie musieli wstrząsnąć butelką przed użyciem. On taki po prostu zostanie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby dodawać oliwę z oliwek na samym końcu i cienkim strumieniem, nieustannie mieszając. Jest to dość istotne. Tak zrobiony dressing możecie odstawić do lodówki i czekać do momentu, kiedy będziecie go potrzebowali.